Cześć wszyscy! Nazywam się Maja Szewczak i witamy w kolejnym odcinku Po skończeniu. Dzisiaj z tego czarnego pigmentu, co znika pod wpływem ciepła i z tą brzoskwinką zrobimy ławkę. Zrobimy ławkę na balkon dla lalek. Ale najpierw trzeba pociąć tą czarną zakrątkę, zanim zaczniemy. Połamane. Teraz czas na papier, żeby zrobić z tego podstawę albo kawałek dekturki, bo to pomoże dokleić części razem. Czyli zacznijmy sklejać to razem. I też będzie Ema Tropikalna. Ema Tropikalna potrzebuje więcej miejsca, do, żeby usiąść na ławce. Po prostu jej używam, żeby mierzyć siedzenie. To będzie jednoosobowa ławka. Chyba tyle miejsca będzie potrzebowała, żeby usiąść. Albo mogę tego po prostu użyć jako nogi, bo dekturka ma więcej. Albo mam ten kawałek, co mogę użyć jako nogi do ławki na balkon, bo robię balkon w domku dla lalek. Przyklejone. Tak to wygląda. Ema Tropikalna może usiąść. Zadowolona.
No to czas, żeby kolejne kawałeczki dodać. Ale najpierw niech to wyschnie, zanim będę malować, ale mogę dodać jeszcze kawałeczki. Dodajmy brzoskwinkę i jeszcze ten jeden kawałeczek tej połamanej czarnej zakrątki. I niech to wszystko wyschnie. Wyschło przy kaloryferze. Trochę zniknął czarny pigment, ale wraca. Ale to nic, bo użyję innego czarnego pigmenta. Ten nie znika, ale raczej zamienia się na niebieski kolor na ciepło. Jest czarny, gdy jest chłodno, a gdy ciepło, to się zmienia na niebieski kolor. I delikatnie przy brzoskwince dodaję, a mocniej przy ławce. To jest, co będę dzisiaj robiła. I próbuję trzymać pigment na papierze, po to, żeby nie za bardzo było wszędzie, bo to jest drobniejsze od najdrobniejszego brokatu. I zostaje na zawsze, czyli trzeba z tym bardzo, bardzo uważać. I pokryjemy całe to w tym i udelikatnić to brzoskwince.
Trochę szczegóły się robią mniej widoczne, że na przykład kwiatek i liście, ale to nic. I jeszcze wywodnioną farbę po to, żeby... O tak, tak lepiej. Tak lepiej widać brzoskwinkę, bo chcę, żeby rzeczy dalej było widać, ale żeby trochę też była zmieniająca kolor z tym pigmentem. Dobra, niech to wyschnie, zanim zrobimy kolejny krok. Teraz kwiatek i liście. Po prostu bardzo różowy kwiatek będzie. I będzie też zielone listki, ale listki zostaną jak są. A z tym czarnym kawałkiem tutaj narysuję twarz, taką jak ta brzoskwinka. Ema tropikalna tu pasuje, ławka jednoosobowa, ale Ema tropikalna może tam zmieścić jaszczurkę, taką niebieską iguanę, może też mikrolaleczkę zmieścić i różne takie rzeczy. Ale więcej lalek niekoniecznie. Mniejsze lalki od niej tak, ale nie w jej rozmiarze.
I proszę powiedzieć, co myślicie o ławce, bo teraz dodaję do jej domku dla lalek. I gotowe. I wszyscy, co myślicie o ławce, proszę powiedzieć w komentarzach. Dobre dla Emy Tropikalnej i dla jej jaszczurki. O tak się kamerka lepiej skupia. Ale i tak pa wszyscy. Zobaczymy się w kolejnym filmie. Pa!